Zniknął z Paryża prawie pięćdziesiąt lat temu.
Bonjour! Witam Państwa po francusku, bo jestem Sopocianką, mam na imię Małgorzata i prowadzę vlog Kobieta siedemdziesiąt plus, ale teraz na miesiąc przyjechałam do Francji i mieszkam w bardzo ładnym miejscu na granicy Paryża, przy lasku Vincennes nad Marną. I dzisiaj, idąc przez to miasteczko, zobaczyłam plakat. I tam było napisane Vaccination COVID, pawilon Baltard. No, szczepienia na COVID w pawilonie Baltard. Więc tak, po pierwsze Baltard to był architekt. Po drugie, ten rysunek, który zobaczyłam na tle tego plakatu, coś mi przypominał. No i dostałam tak zwanego olśnienia. To są, to jest część hal paryskich, tych sławnych, sławnych starych hal paryskich, w których ciągle były opisywane zakończenia różnych wielkich wydarzeń w Paryżu, gdzie ludzie szli tam na ostrygi albo na zupę cebulową. I okazuje się, że tu w tym małym miasteczku Nogent jest część tych hal. No i zapragnęłam to obejrzeć i jutro się wybieram tam. Więc chcę powiedzieć bonne nuit i à demain, do jutra. Jeszcze raz wróciłam na ten fotel, bo muszę Państwa uprzedzić, że jest to mój pierwszy vlog i kręcę go mając mały aparat Sony, dobry, ale to jest taki malutki aparacik i kręcę nim filmy, już próbowałam kilkakrotnie i na pewno to nie będzie idealne, więc proszę o wyrozumiałość, proszę o mało krytyki, natomiast proszę o dużo dobrych rad. I teraz mówię dobranoc.
Straszny hałas dzisiaj w kuchni, aż nieprzyjemnie. I co tutaj się dzieje za oknem? Sprzątanie liści? Ale w Sopocie już się tak nie sprząta, bo co się stanie z różnymi małymi robaczkami i zwierzątkami, jak one przezimują? No nic, widocznie jakieś inne obyczaje tutaj panują, ale, ale zamykam okno. No to dziś generalne porządki. A ja już znalazłam G P S i tam ma być jakaś dziwna droga wzdłuż Marny i wzdłuż wyspy, ale ta wyspa już nie jest wyspą, tylko została zasypana woda oddzielająca od y, lądu i teraz jest na, na tej wodzie droga. No ciekawe, co to będzie. Droga prywatna, wejście zabronione, L'Île de Beauté, Wyspa Piękności, czyli to jest to miejsce, to jest wyspa, a obok droga, którą wybudowano na zasypanym przesmyku między wyspą a lądem.
I tu po lewej stronie tej drogi to jest już wyspa za płotem i ta droga prywatna, no bo wyspa była na pewno prywatna, a tu droga nasza spacerowa i co, chyba koniec wyspy i dochodzimy do Marny. Marna, bardzo barka, barka, która na pewno jest mieszkalną. I piękny, dziki brzeg Marny, tuż pod Paryżem, nieuregulowany, tylko fragmentami. O, tutaj jest, można iść dalej. Idziemy dalej, idziemy dalej, zobaczymy. O, znów jest chyba następna wyspa, bo znów droga prywatna. No, ciekawa jestem, dokąd ja dojdę tędy. Co prawda podobno według G P S-u idę dobrze, ale jest to bardzo takie malownicze i powiedziałabym nawet romantyczne miejsce. A spacer jest dużo dłuższy niż myślałam i jaki piękny trompe-l'œil. Bardzo to lubię. Malowanie widoków na ścianach, żeby nie zakłócały pejzażu. Wyjątkowo ładny rysunek. Właściwie obraz. Piękny obraz. A ten dom to jest absolutnie wyjątkowy. No jest niebywały. Przepiękny. Co prawda wygląda trochę jak <laughs> dom Baby Jagi, ale jest uroczy, uroczy. Dzięki temu, że jest jesień, to można zobaczyć chociaż trochę, bo na pewno wiosną i latem to ta zieleń jest taka gęsta, że niczego nie można tu obejrzeć. I drugi jest jeszcze, następny. Piękny, błękitne okiennice. No rzeczywiście jest to cudowne. No nie żałuję, że tu przyszłam i nie spodziewałam się takich atrakcji. A tu co? Garaż? Nie, taki dom mieszkalny, tylko zupełnie inny. I ostatnie spojrzenie na ten niezwykły dom. I co tu jest? No i brama. Chyba kończymy ten spacer, czyli zaraz zacznie się miasto. No bardzo ciekawa jestem, czy to, co zobaczymy, to też będzie taką niespodzianką jak ta droga. O, jest, już widać. No jednak zabytek, który zniknął z Paryża, został odnaleziony nad Marną. I zaraz spróbuję podejść tam do niego, to on jest na górze. Ale jaka delikatna konstrukcja to jest. Bardzo ładna. Pavillon Baltard, Gare R E R, A, dworzec metro A. Łatwy dojazd.
Hale Paryskie tysiąc osiemset pięćdziesiąt siedem, przeniesione do Nogent w siedemdziesiątym szóstym. I co tu jeszcze mamy za informację? Że jest to pawilon ósmy, w którym sprzedawano jaja i drób. O, a tu jest bardzo ciekawy rysunek. Widać, że takich części to było raz, dwa, trzy, cztery, pięć, raz, dwa, dziesięć i w każdej sprzedawano inne produkty. No rzeczywiście to bardzo była konstrukcja nowatorska jak na tamte czasy i nic dziwnego, że wielokrotnie była kopiowana. Stal i szkło, połowa dziewiętnastego wieku. No to jest y, bardzo ważny zabytek, bo od tego zaczęły się nowoczesne hale targowe i w ogóle taki rodzaj konstrukcji lekkich. Czyli zabytek paryski, którego już tam nie ma, można zobaczyć w Nogent-sur-Marne. A punkt szczepień rzeczywiście jest. Czynny siedem dni w tygodniu i ma hasło: wszyscy zaszczepieni, wszyscy chronieni.
Dzień dobry po wycieczce. Jesteśmy do Pavillon Baltard. Zimno okropnie. Ja nie wiem, dlaczego tu jest tak zimno. To znaczy wiem, bo są cienkie ściany, okna pojedyncze i wiatr. No więc przy dwóch stopniach czy przy trzech stopniach i wilgotności to musi być zimno. No ale trudno, czego się nie robi. I mam jeszcze nowe wiadomości, że w środku w tego, w tym pawilonie Baltard są organy, które też zostały sprowadzone z Paryża w czasie rozbierania y, Gaumont Palace. Gaumont Palace to był, to było wielkie kino, ale to nie było tylko kino. To tam był cyrk, teatr, no wszystkie wielkie imprezy i to zostało rozebrane też w tym samym mniej więcej okresie jak hale. I miasto Nogent-sur-Marne kupiła te organy i są tutaj koncerty w tym pawilonie Baltard, koncerty organowe, koncerty w ogóle artystów, są wystawy psów i jest to taką salą, gdzie się odbywają różne imprezy lokalne. I jeszcze jedna ciekawostka, że to miejsce, w którym stoi pawilon Baltard, ono jest na wzgórzu, bo szliśmy do góry. I to jest miejsce, w którym w czternastym wieku był Pałac Królewski i to była siedziba króla Francji w czternastym wieku, Charlesa piątego, który podobno był bardzo mądrym królem, bo miał przydomek mądry.
I to takie ciekawostki, które jeszcze yy, wyczytałam tutaj w informacjach. Jest yy, wydawany biuletyn miasta Nogent co miesiąc i tam są wszystkie wiadomości o współczesnym, co tu się dzieje, ale są i ciekawostki historyczne, które znalazłam w skrzynce pocztowej, do których dostałam kluczyk od właścicieli tego mieszkania. A właśnie, to mieszkanie nie należy do mnie i dlatego mam taki dziwny tutaj plan, bo nie pytałam się o pozwolenie, czy mogę filmować wnętrze, wobec czego wymyśliłam taki, który jest najbardziej neutralny i niczego nie odkrywa. Światło, no światło jestem żółta podobno, no znaczy nie podobno, tylko widzę, ale tu miałam wielki problem ze światłem, bo ja nie mam jeszcze takich urządzeń wymyślnych do vloga, jakichś oświetleniowych, bo widziałam już na, u Google'a i w YouTubie, że trzeba mieć tego typu urządzenia, ale tu jest bardzo dużo okien w tym mieszkaniu. I jak w ciągu dnia chciałam coś kręcić, to bez przerwy się zmieniało światło, bo przyszła chmura, to było ciemno, bo wyszło słońce, to było jasno, wobec czego jak zaczęłam kręcić tutaj przy świetle tego abażuru, który tutaj jest, no to wychodzi jak wychodzi, ale poprawię się, pracuję nad tym, ale dopóki tutaj jestem, a będę do końca miesiąca, to będzie jak jest. Także mam zamiar, mam pomysł na następny vlog i to będzie vlog o porcie. Także dzisiaj znów mówię bonne nuit, dobranoc i à bientôt. Jak najszybciej do zobaczenia.